Czołem widzowie, z tej strony wasz ulubiony youtuber CRPPL i mam dla was wieści. Najwspanialsze wieści, jakie usłyszycie w tym dziesięcioleciu. Kanał CRPPL wbija właśnie 69 subskrypcji. Rozumiecie to? 6, 9, kurna 9, tak, o, subskrypcji. Najbardziej memiczna liczba. Obok 2, 1, 3, 7, 4, 2, 0 i tak dalej. Jest to święto narodowe. Ja je ustanawiam w tym momencie. Obywatele i obywatelki, ogłaszam stan święta narodowego. Tyle mogę powiedzieć. O kurczę, dzwonią do mnie. Hello, Mr. Biden. Yeah, it be very good. Something is right. Yeah, deal with Talibans quickly. Słyszycie? Wszyscy mi gratulują, nawet towarzysz Stalin, towarzysz Biden z Ameryki. Z Ameryki. To jest koło, kurczę, Paragwaju, nie? No, <laughs> czy ja muszę cokolwiek tu tłumaczyć? Wszystko leci, ponieważ wszyscy się cieszą. Nie stać mnie na nic więcej niż woda, także zdrowie. O Jezu. Kanał CRPPL zawsze będzie z wami. I z duchem waszym, jak to się mówi. Pamiętajcie o wszystkim. To jest specjal 69 subskrypcji. Najlepszy na świecie, bo innego nie ma. Rozumiecie to? Mam nadzieję. A teraz spierdalaj.